Bardzo e, jeszcze raz dziękuję za przyjazd e, naszym gościom szanownym. Wiem, że pan trener wiele, wiele stracił, dlatego że dzisiaj mecz Lechia-Legia, ale wybaczy pan, mam nadzieję, nam.
Ale podamy wynik zaraz Państwu. jeden zero wygrała Lechia w samej końcówce meczu, ostatnie pięć sześć minut, ale to wiadomość, mówię na odpowiedzialność panów.
Więc pozw- pozwólcie pan, państwo, że zaczniemy. E, Pierwsze pytanie mam do, do, do pana redaktora. Jak to się zaczęło e, z Kazimierzem Deyną? Jakie pan był przyjacielem, pan był e, kolegą e, piłkarza? Jak zaczęła się ta znajomość?
Czy może tak, bardziej, bardziej kolegą niż przyjacielem, dlatego że nie wiem, co pan trener na to, ale Kazimierz Deyna nie działa? Bliżej. Że Kazimierz Deyna tak za bardzo nie miał przyjaciół. E, nie dlatego, że miał jakiś charakter taki, który mu przeszkadzał w nawiązywaniu kontaktów, tylko że po prostu on, on najlepiej czuł się sam ze sobą. I tak, bądźmy szczerzy, musiał człowieka dobrze poznać, żeby go zaakceptować. E, na jakiej zasadzie zaakceptował mnie, to nie wiem, ale mogło to...
A mogę ci przerwać, Serciu?
Mów, jak najbardziej.
A gdybyście Państwo tak się przysunęli troszkę bliżej, to byśmy nie korzystali z mikrofonu, bo by nas słychać, byłoby fajnie, nie?
A to chyba będzie zbyt skomplikowane, wiesz?
Ale pomyślcie. Jednak, tak?
Tak mi się wydaje, że tak.
No to nie podchodźcie bliżej, bo
Tak. W każdym razie mogło to wynikać z jednej rzeczy. Znaczy, może nawet więcej niż jednej. Przede wszystkim między nami była nieduża różnica wieku. Kilkanaście miesięcy dosłownie. W związku z tym mieliśmy no, podobne zainteresowania, podobną muzykę lubiliśmy i tak dalej. Druga sprawa to to, że obydwaj pochodziliśmy z podobnych mm, środowisk. On z małego stosunkowo miasteczka, jakim był Starogard Gdański. Ja spod Warszawy, to była Warszawa, ale właściwie to są przedmieścia Falenica, czyli taka też atmosfera małomiasteczkowa. To też nas łączyło. Yy, Trzecia sprawa to taka, że byliśmy, ja miałem w domu troje rodzeństwa, on miał ośmioro rodzeństwa, albo nawet dziewięcioro, już nie pamiętam. Yy, Więc krótko mówiąc, w naszych domach nie było za bogato. I to wszystko, jak tak się zaczyna rozmawiać, to to ludzi łączy. Ale być może też, zwłaszcza teraz, jak się patrzy na dzisiejsze dziennikarstwo, ja nie chcę powiedzieć, że dawniej było lepiej, bo ja gloryfikuję swoją młodość, ale coś w tym jest. Tylko że wiecie Państwo, dzisiaj e, słuchając telewizji, radia, czy czytając coś tam, e, e, spotykacie się bardzo często z agresją, z jakimiś takimi informacjami, które e, no, wydają się niegodne do, do ich publikowania. A w dawnych czasach było zupełnie inaczej. W dawnych czasach e, dziennikarz nie był wrogiem sportowca. Tam była jakaś symbio- symbioza. Nie mówię, że musieliśmy się od razu przyjaźnić, ale powiem tak dla przykładu. Jeśli ja rozmawiałem Z trenerem czy z piłkarzem i umówiliśmy się, że jest to rozmowa prywatna, to ten piłkarz miał pewność, że jutro o tym nie przeczyta w gazetach. A dzisiaj to jest tak, że jeszcze do domu nie dojdzie, a to już jest w internecie. I to jest, to nie zawsze jest fajne. Jednak, bo ktoś tutaj no, łamie pewne zasady, prawda? I ponieważ Deyna sam był człowiekiem, który robił wszystko, żeby o nim nie było głośno, on miał taki charakter, on się źle się czuł przed kamerą, w kontaktach z dziennikarzami, a ja miałem jakiś taki, może w związku z tym, o czym mówiłem, że coś tam nas łączyło, miałem jakąś taką umiejętność, nie miałem świadomości tego, która pozwoliła mi na nawiązanie z nim kontaktu, to on mi zaufał. I na tej zasadzie myśmy się jakoś tam polubili, zaakceptowali i mam prawo sądzić, że on mi mówił więcej niż komukolwiek innemu, a ja z kolei mam świadomość, że nigdy w życiu nie zrobiłem z nim dobrego wywiadu, mimo że miałem najlepsze i najświeższe wiadomości, ponieważ uważałem, że rozmówcę należy chronić, że jak on mi coś mówi, to niekoniecznie po to, żebym ja to puścił gdzieś dalej. W związku z tym czasami było tak, że mówili mi w redakcji, zrobisz wywiad z Kazimierzem Deyną, to ja szedłem do Kazia i mówię mu, albo dzwoniłem na tajny telefon, nie było komórek, on miał, do niego się dzwoniło przez centralę Ministerstwa Obrony Narodowej. I mówiłem mu, Kaziu, musimy pogadać do gazety, to on mi mówi, przecież ty wiesz o mnie wszystko, napisz sam ten wywiad. I ja robiłem coś takiego, nie wymyślałem, broń Boże, niczego, tylko robiłem to na podstawie naszych rozmów. A z drugiej strony miałem takie wewnętrzne poczucie, że właśnie nie mogę napisać o pewnych rzeczach, które moim zdaniem są w jakimś tam sensie poufne. I dlatego te wywiady były zawsze na okrągło, mam świadomość tego.
Panie trenerze, tam pan jest z Legią związany już od dziesięcioleci. Pod koniec, znaczy w latach sześćdziesiątych Deyna trafia do Legii, trafia w doborowe towarzystwo.
No tutaj trzeba wrócić do nieco innej sprawy. Tutaj Stefan bardzo ładnie nakreślił, to bardzo piękne zdania o tym zaufaniu. To jest bardzo istotne, bardzo ważne. To, co zresztą gubi ten dzisiejszy sport zawodowy, obojętnie czy mówimy o piłce nożnej, czy o wielu innych dyscyplinach sportu, bo też jest pewien rozdział między sportem indywidualnym a zespołowym. Ja poznałem Deynę nieco wcześniej, bo były tak zwane centralne obozy juniorów. Myśmy w tej chwili, no, od wielu, wielu lat to jest zaniechane przez Polski Związek Piłki Nożnej, bo wtedy tylko były cztery drużyny, reprezentacja narodowa, którą prowadził świętej pamięci ówczesny selekcjoner i jednocześnie szef szkolenia pan Ryszard Koncewicz, urodzony we Lwowie. Reprezentację juniorską, młodzieżową prowadził świętej pamięci Kazimierz Górski, również lwowiak. Reprezentację młodzieżową prowadził wtedy świętej pamięci Jurek Słaboszowski i na końcu zostałem ja jako ten, który prowadził drugą reprezentację juniorską, bo to były wszystkie cztery drużyny. Dzisiaj samych juniorskich drużyn jest wiele więcej, nie mówię o piłce kobiecej, która wróciła, o futsalu, o piłce plażowej, et cetera, et cetera.
Deyna był sto trzydziestu dwóch mniej więcej zawodników, myśmy rekrutowali na tak zwane letnie obozy centralne. I on był w grupie środkowych napastników, ponieważ był podział i znakomita to naprawdę była praca moim zdaniem, ponieważ te obozy miały wykreować tych najbardziej zdolnych zawodników. Dwa okręgi były preferowane, mianowicie dzisiejszy okręg małopolski, czyli Kraków, i okręg śląski. Oni mieli około dziesięciu do dwunastu zawodników, mogli podawać na tą listę, którą myśmy nie tyle weryfikowali, ale jednocześnie mogliśmy z tego okręgu powołać jeszcze innych zawodników, których, nasz, których naszym zdaniem trenerzy, koordynatorzy z tych okręgów nie zauważyli, bądź nie uwzględnili, mimo że ich przecież znali. Pozostałe okręgi miały tam śladowe ilości po pięć sześć osób. Potem myśmy trenerzy organizowali dla nich treningi, przeważnie był szefem szkolenia, między innymi jednym z nich był właśnie świętej pamięci Górski, nad tym czuwał oczywiście Agata Koncewicz i to się tak działo już w latach, prawda, sześćdziesiątych. Kazik Deyna był środkowym napastnikiem. Grał jako środkowy napastnik i widać było już te pewne, prawda, jego predyspozycje do nieco innej gry. I tego zawodnika ukształtował, ja akurat miałem go w swojej grupie, świętej pamięci znakomity trener czeski Jarosław Wojewoda w Legii Warszawa. To on z niego zrobił zawodnika drugiej linii i teraz wchodzę w pański ton, bo pan bardzo ładnie to powiedział. On miał znakomitych partnerów, on miał od kogo się uczyć, genialny do dzisiaj, sześćdziesiąt lat pracy w jednym klubie, Lucjan Brychczy, jeden z tych zawodników, który otrzymał propozycję gry w Realu Madryt, ale nie mógł jej zrealizować jako zawodowy wojskowy, mimo że wojska, umówmy się, komisyjnie na oczy nie widział poza jakąś uroczystością raz w roku pierwszego maja, chociaż też nie, bo wtedy mieliśmy przeważnie zgrupowania, więc był zajęty jako trener, ale gdzieś tam raz na jakiś czas musiał mundur założyć, jakaś gala była, dzień o dzień Wojska Polskiego, przepraszam. I tu rzeczywiście ten świętej pamięci znakomity trener i znakomity człowiek, bo nawet jak odszedł, a dwa razy był trenerem Legii, utrzymywał z nią kontakt listowny, zawsze życzenia i tak dalej, i tak dalej. To był trener wspaniały, a mówię to na, na tej podstawie, że po nim sam obejmowałem Legię Warszawa. Przekazał mi wszystko, co powinien przekazać trener. Nawet mnie namawiał w pewnym momencie, bo chciał mi pracę ułatwić, bo ja byłem tym młodym trenerem, on już bardzo doświadczonym, że powinienem tych i z tych i tych zawodników zrezygnować. Ja mu wtedy odmówiłem, powiedziałem nie, pan ma tak dobrą opinię, jest pan tak świetnym trenerem, człowiekiem, że powiedzą, że pan moimi rękami załatwia swoje, swoje sprawy, nie zgadzam się. I oczywiście rację miał Wojewoda. To, co mi powiedział, gdybym zrealizował, nie straciłbym jednego roku pracy, bo również ja miałem nie tylko wygrane, również miałem i ciężkie porażki, jak chociażby sześć zero ze Stalą Mielec, której grał między innymi, prawda, Domarski, Kasperczak, Lato i tak dalej. Natomiast miałem przyjemność pracy między innymi z, z Kaziem Deyną. Człowiek był, miał genialne usposobienie, miał wspaniałą koordynację ruchową. On czego się nie dotknął, grał znakomicie w tenisa stołowego. Świetnie boksował, o czym jeden z trenerów doświadczył, kiedy robił takie zajęcia na swoich treningach. Miał doskonałe wyczucie.
Ten trener nazywał się Jacek Gmoch.
Ja tego nie powiedziałem, Państwo słyszeli.
Miał doskonałe wyczucie odległości, dystansu, przewidywanie. I przypomnę przecież, że ci z Państwa no starsi, bo dzieci nie pamiętają i młodzież. Dobrze telewizja pokazuje, że to ostatnio pan Stefan Szczepłek, bo sam go słuchałem niedawno, kiedy wspominają te niektóre mecze, przypominam ten finał, prawda, olimpijski, ja byłem na tej olimpiadzie jako szef grupy obserwatorów razem z panem Łużniakiem, Talagą, moim wychowawcą i Gmochem, a ja byłem najmłodszy, więc zostałem dlatego kierownikiem ekipy. Nikt nie było wiadomo, na co towarzysze z partii wpadną. Ja jestem bezpartyjny, żeby była jasność. Ale no tak postanowili. W każdym bądź razie to Kazik Deyna strzela te wspaniałe, wspaniałe, prawda, bramki. To tam jest ten decydujący, prawda, potem rzut karny, który trzeba strzelić Rudakowowi. W pierwszej wersji miał to strzelać Włodek Lubański, a jednak podchodzi, bo sam Włodek go namawia, Kazik Deyna, trzeba mieć żelazne nerwy. To, co powiedział tutaj pan redaktor Szczepłek, spokojny, stonowany, małomówny, był kapitanem drużyny i tu muszę powiedzieć, że cieszył się naprawdę takim autorytetem, tym przede wszystkim właśnie piłkarskim, że oto jest w drużynie mistrz, od niego wiele zależy, to na nim spoczy-, spoczywa ta odpowiedzialność za grę, bo ja nie znoszę, przepraszam, ja słyszycie w telewizji, jak mówią moi młodsi koledzy, przeniósł ciężar gry. Gra, piłka nie ma ciężaru, znaczy ona ma jako piłka, ale takie wyrażenia są dla mnie bardzo obce. Nie, przenosi się grę z jednej strony na drugiej, z drugiego strony na drugiej i tak dalej, i tak dalej. I on tę odpowiedzialność brał na siebie. Przypominam sobie, kiedy mnie zaprosił do współpracy, bo zrobił bardzo dobry wynik, wbrew temu, co wiele mediów pisze trener Jacek Gmoch, bo on w końcu został też trenerem, jak się uczył zawodu w latach siedemdziesiątych, kiedy żeśmy go sami z trenerem Górskim namawiali, żeby zaczął, prawda, od stopnia instruktora i żeby do tego trenerska, trenerskiego zawodu doszedł. Tam zdobyła reprezentacja Polski, bo ja też byłem wypożyczony z Legii wtedy na tę imprezę, piąte ex aequo szóste miejsce z Republiką Federalną Niemiec. I przypominam ten dramatyczny moment, ten wspaniały mecz, prawda, z Argentyną, kiedy nie strzela w tym niby setnym meczu, niby setnym meczu Kazimierz Deyna, broni bramkarz Fiol, prawda? Bronił wtedy i jest odprawa, prawda, pomeczowa. Przed następnym meczem, co robimy, jak tam, zastanawiamy się, kto będzie wykonywał, gdyby znowu nastąpił rzut karny. No i w zasadzie prawie, że Jacka nie myślał, jak to kto, no tylko może wykonać Kazio Deyna, nic więcej. To jest bezpośrednio po tym meczu, kiedy to się da, to jest bardzo ważna cecha, czy za, jaki ma zawodnik autorytet w drużynie. Ponieważ ja go prowadziłem w Legii Warszawa, bez mała do jego wyjazdu, zresztą moim zdaniem nieudanego i mam tutaj czyste sumienie, bo nie namawiałem go na ten wyjazd. Uważałem, że wszędzie powinien jechać, tylko nie do Anglii. Absolutnie nie, to nie jest piłka dla niego. Anglia się w zasadzie nie zmieniła, zresztą zobaczcie, co się dzieje. Mówię szczególnie do mężczyzn, którzy się piłką interesują, jeżeli są i takie panie, to i do pań, że do dzisiaj, za chwilę będzie Stefan niedługo najprawdopodobniej o tym pisał, bo nie będzie miał wyboru, minie pięćdziesiąt lat, kiedy Anglia nie jest w stanie zrobić wyniku, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku była mistrzem świata i do dzisiaj Na tej imprezie, na której ja byłem jako trener reprezentacji Mistrzostwa Świata, na które się niestety nie zakwalifikowałem, bo przyjąłem reprezentację w trakcie działania w dziewięćdziesiątym roku we Włoszech, zdobyła czwarte miejsce i to jest jedyny ich wynik przez pięćdziesiąt lat, jaki osiągnęła reprezentacja Anglii, a ligę z kolei ma wspaniałą, fascynującą, ponieważ ściągają najlepszych zawodników, mają największe pieniądze, jeżeli chodzi o biznes, najlepszych zawodników z Europy, najlepszych zawodników z Południowej Ameryki i jednocześnie nie ma miejsca w tych składach dla Anglików.
Za rok, pięćdziesiąt lat.
Anglicy grają w tych klubach poniżej, prawda, drugiej połowy tabeli.
Ale ja ci przerwę. A propos tego, pewnie wiele z Państwa, wiele osób się interesuje ligą angielską. Czy macie Państwo świadomość, kiedy po raz ostatni angielski trener zdobył tytuł mistrza Anglii?
No właśnie. Bardzo ciekawe pytanie.
Od kiedy jest Premier League, to nie. Ostatni raz w dziewięćdziesiątym drugim roku Ron Atkinson wygrał z Leedsem Mistrzostwo Anglii. A po nim to już byli tylko Szkoci, Francuzi, Portugalczycy. O. Tak to wygląda.
A jest to, a jest to bardzo trudne, bo sam grałem z Anglią, no i niestety muszę z przykrością powiedzieć, że w pierwszym meczu przegraliśmy dwa zero, zresztą wtedy już wiceprezesem klubu był wtedy prezesem P Z P N-u, wtedy Kazik Górski, który mi towarzyszył w tych meczach, ale był to człowiek zawsze taktowny, bardzo skromny, jak to świętej pamięci Kazimierz Górski. I też mówi do mnie, słuchaj, no musiałeś tak grę otworzyć. Dostaliśmy bramkę na dwa zero w osiemdziesiątej siódmej minucie, po takiej wspaniałej akcji. Bramkę strzelił, kiedy już wychodził bardziej do dośrodkowania, bo tam biegał z lewej strony Wood i takie ułożenie nogi jak do dośrodkowania wewnętrznym podbiciem Bidleya. Nagle jest zmiana ustawienia lekko kątowej i ta piłka idzie z taką rotacją i wpada w lewy róg górny naszej bramki i przegrywamy dwa zero.
Nie wiem, czy Państwo wiecie jedną rzecz, że pan Andrzej Strejlau zna na pamięć mniej więcej tysiąc pięćset meczów.
Nie, nie, znaczy,
Z tego wszystkie, które sam prowadził lub w których grał. To jest po prostu niewiarygodne.
słuchajcie, nie. Słuchajcie, ja wam coś powiem. Niestety nie udało mi się i no, z tym niestety będę najprawdopodobniej umierał, mimo że mam swoje lata i na razie jestem w dość dobrej kondycji. Jeżeli panowie palą, to zachęcam, przestańcie palić. Ja osiem lat temu to zrobiłem, jestem wygrany na dzień dzisiejszy, jak będzie jutro, nie wiadomo. Przykro mi, bo że nie awansowałem ani w Mistrzostwach Europy, ani świata. Dałem z siebie to, co miałem ja moim zdaniem najlepszego. Miałem naprawdę dobrą drużynę, mieliśmy tylko bardzo silnych przeciwników, jak między innymi Anglia, jak między innymi Holandia, wtedy ówczesna silna Turcja, bardzo mocna wtedy ćwierćfinalista Mistrzostw Świata, Norwegia. I niestety, jak się okazało, nie wykorzystaliśmy tej szansy. Raz byliśmy pół godziny, pół godziny od Mistrzostw Europy. Pamiętasz ten pamiętny mecz, żeśmy grali między innymi chyba tak, z Irlandią w Poznaniu. I wtedy tam się dramatyczny mecz rozwinął się też.
No trzy trzy. Tak.
Natomiast ta sama Anglia, nigdy, grałem trzy razy żeśmy grali z nią w Polsce, w Chorzowie zero zero, w Chorzowie jeden jeden. Mój ostatni mecz, dziewięćdziesiąty trzeci rok z Anglią, dwudziestego dziewiątego maja i w osiemdziesiątej trzeciej minucie Anglicy wyrównują.
Tak.
Wcześniej jeden jeden w Poznaniu, bramka Linekera znowu, po wspaniałym.
W Chorzowie Ian Wright strzelił w końcu.
Tak, w Chorzowie strzelił Wright w osiemdziesiątej trzeciej minucie.
Tak.
Tak to się układa. Piłka nożna była i jest fascynująca, o czym najlepiej świadczył dzisiaj Błękitny Stargard, który stoczyli tak piękny pojedynek z Lechem Poznań.
Kto wie, jak to się skończyło, gdyby nie było czerwonej kartki.
No właśnie, no właśnie.
I, i różnie o tym można by, prawda, mówić, ale nie czas i nie w tym celu żeśmy tu przyjechali.
Ale słuchaj, nie wiem, to